Cześć, ja jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze Stany Meksyku. Zapraszam. Stan Guerrero powstał 27 października 1849 roku i jest 21 stanem Meksyku. Graniczy z Michoacan de Ocampo od północy, z Mexico, Morelos i Pueblą od wschodu oraz z Oaxacą od południa. Jego powierzchnia wynosi 62 621 km² i zamieszkuje go ponad 3,5 miliona obywateli. Początkowo na tych ziemiach żyli Olmekowie, a później przybyli Aztekowie, którzy podzielili terytorium na 7 okręgów administracyjnych. Pierwszymi Hiszpanami była ekspedycja Juana Rodrigueza. Kiedy wybuchła wojna o niepodległość Meksyku, lokalnym przywódcą został Jose Morelos. Po nim przywódcą został Vicente Guerrero, którego dokonania bezpośrednio doprowadziły do odzyskania niepodległości przez Meksyk w 1821 roku. Stan Guerrero stał się odrębnym stanem w 1849 roku. Guerrero składa się z 81 gmin, stolicą jest miasto Chilpancingo de los Bravo, a gubernatorką Evelyn Cecilia Salgado Pineda. Do 5 największych miast należą Acapulco, Chilpancingo, Iguala, Zihuatanejo i Tlapa. Gospodarka stanowa obejmuje m.in. uprawę warzyw i owoców, produkcję maku, leśnictwo, rybołówstwo, hodowlę, usługi i turystykę. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na 5 dni info. Na razie. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.